W cudzysłowie, brzydko mówiąc, zaraza. Taka pozytywna zaraza. Jeden drugiego zaraża dobrocią.
Pomoc otrzymujemy z Centrum Logistycznego firmy Żabka w Tychach. Nieoceniona pomoc.
Miles and miles on the clear blue sky. We drive straight.
Mogę tam, nie wiem, wrzucić do koszyczka w niedzielę na mszy, tak, czy tak na jakiejś tam zbiórce i tak dalej, ale to jest trochę takie anonimowe. A tutaj się spotyka z tą osobą, która rzeczywiście potrzebuje tego. To już nie są ludzie anonimowi. To już jest pan Michał, pan Zbyszek. Jak oni nas widzą, no to po prostu o, zaś Caritas przyjechał. Przez tą pomoc, którą oni otrzymali, co oni robią? Oni też pomagają.
Jestem Szymon Pawlica. Jestem dyrektorem Ośrodka Błogosławiona Karolina w Lędzinach.